No i drugie pytanie pozwolę sobie o pana Bosaka. Czy, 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 to,
Nie udało się.
Nie udało się.
czy, czy jego dni są policzone? W,
Ale były próby.
Były.
czy jego, ale zredukowałem z trzech do dwóch.
Tak.
Czy jego dni są policzone w prezydium Sejmu? Co dalej? No bo mówił pan przecież, że jeżeli Konfederacja uzna, że miejsce pana Brauna jest w Konfederacji, to nie należał, nie powinno, nie, Konfederacja nie powinna mieć miejsca w prezydium, więc czy rzeczywiście dalej tak jest? No i czy, czy Konfederacja straci to miejsce? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o procedurę obsadzania mandatów, nic się w tej sprawie nie zmieniło od moich ostatnich komunikatów. Państwowa Komisja Wyborcza nie przesłała jeszcze do nas żadnej korespondencji ze wskazaniem kolejnego czy kolejnej osoby do objęcia mandatu po w panu pośle Kamińskim. W procedurę, procedury nie uruchomiłem w przypadku mandatu po panu pośle Wąsiku. Z powodów też, o których wielokrotnie państwu mówiłem, muszę mieć komplet danych z Sądu Najwyższego i dowiedzieć się, co tam się tak naprawdę wydarzyło i co marszałek Sejmu, urzędnik państwowy ma sądzić w sytuacji, w której w, mamy do czynienia tam z takim chaosem, a więc tutaj stosuję regułę ostrożnościową. Natomiast jeżeli chodzi o marszałka Bosaka, w tej chwili trwają jeszcze konsultacje w, między nami a partnerami koalicyjnymi, jak się w tej sytuacji zachować. Ja kładę na szali dwa dobra, które tutaj są. Po pierwsze, rzeczywiście jest mi trudno wyobrazić sobie, żeby w prezydium Sejmu znajdował się przedstawiciel pana posła Brauna, to przyznaję. Natomiast z drugiej strony obecność pana wicemarszałka Bosaka jako przedstawiciela ugrupowania opozycyjnego w prezydium Sejmu też wnosi, a ja to już wiem po iluś prezydiach z jego udziałem, jakiś rodzaj w, nie chcę powiedzieć sporu, ale takiego, takiego napięcia politycznego, który w, te, w takich ciałach też jest potrzebne. To znaczy dobrze jest zobaczyć, przejrzeć swoją argumentację w argumentacji kogoś innego. W, zobaczymy, co ostatecznie zdecydujemy. Decyzja jeszcze nie zapadła. Dzisiaj są konsultacje klubów w tej sprawie. Zobaczymy, jak to się skończy.
Dziękuję.